Nam będą pomagali przy okazji tej akcji.
Generalnie o godzinie 16 rozpoczynamy 24-godzinny maraton wokół płyty pszczyńskiego rynku. 250 metrów ma jedno okrążenie. Jeżeli jeden zawodnik pokona 4 razy okrążenie rynku, nasze firmy zadeklarowały, że zapłacą 11 zł 50 groszy, co oznacza, że im więcej wspólnie wybiegamy kilometrów, tym więcej oczywiście wpadnie do puszki Macieja. Podłączają się zaprzyjaźnione firmy, które zostały zaproszone. W związku z tym, że jest wydzielony wąski pas i oczywiście strefa COVID, no niestety musieliśmy wielu osobom odmówić. One mogą przyłączyć się do rywalizacji na Endomondo i pod hasłem Cała Polska we wrześniu biega dla Maciusia zbierać pieniążki za przebiegnięty kilometr, wpłacając 50 groszy.
Dziś biegamy pod hasłem MaratonŻycia od godziny 16 w sobotę do godziny 16 w niedzielę. 24 godziny mamy na to, aby biegać, no, bez przerwy oczywiście, wokół płyty pszczyńskiego rynku, a przy okazji tą akcją chcemy zwrócić uwagę całego świata biegowego, przede wszystkim z Polski, aby przyłączyć się do rywalizacji Endomondo, która dziś wystartowała do końca września, również pod hashtagiem MaratonŻycia. Każdy biegacz w każdym miejscu naszego kraju może się przyłączyć i zbierać kilometry. My poprosimy, aby po podsumowaniu na koniec września za każdy kilometr wpłacić 50 groszy. Niby tylko, no a to tak naprawdę aż. No i w ten sposób nasza kwota w skarbonce z każdym dniem robi się coraz, coraz większa. Pierwszy milion jest. No, mamy jeszcze kosmiczną kwotę do zebrania, ale tutaj wszyscy, to jest sztab ludzi i każdy się mobilizuje, cieszy, bo naprawdę ten milion to sygnał do tego, że da się. No, miło i sympatycznie, bo widzę, że ktoś zbliża do naszej skarbonki. I właśnie z takim apelem my dzisiaj między innymi wyszliśmy, aby wybiegać wokół pszczyńskiego rynku. Z jednej strony biegamy, zbieramy środki, które wpłacą firmy, z drugiej strony oczywiście mamy ze sobą skarbonki i będzie nam niezwykle, niezwykle przyjemnie, jak wy się dorzucicie do tych skarbonek, aby również wspierać akcję.
Zdzichu, bieganie to twoja druga natura. Z tego co wiem, powiedz mi, czy dzisiejszy pomysł zrodził się w długich dyskusjach, czy to była chwila, kiedy zdecydowaliście, że tak właśnie będziecie próbowali zainicjować wśród ludzi, którzy znajdą się tu i którzy będą w całej Polsce, taką inicjatywę poprzez bieganie, pomoc dla Maćka?
Dzisiejsza inicjatywa to był pomysł Piotrka i Leszka, którzy zwrócili się do mnie z pomysłem właśnie, żebym wziął udział też w tym biegu. Oczywiście zgodziłem się na to i mam nadzieję, że cała inicjatywa się uda i pomysł wypali.
Rozumiem, że jesteś tym samym jednym z czterech głównych inicjatorów i będziesz jednym z czterech ogniw, które dzisiaj będą jak najdłużej starały się, znaczy jak najszybciej rozpocząć się 24-godzinny bieg dla Maćka. Ile przewidujesz, że uda ci się pokonać?
Mam nadzieję, że 100 kilometrów.
100 kilometrów. Jestem z tobą, słuchajcie, 100 kilometrów. A czy deklaracje wartości za każdy kilometr już u was też padły, czy też będziecie o tym jeszcze dyskutowali?
To znaczy w tej chwili zadeklarowane mamy 11,50 za każdy kilometr, który przebiegniemy, że firmy sponsorujące wpłacą na rzecz Maciusia.
Słuchajcie, 11 zł 50 groszy za każdy kilometr pokonany przez tą wspaniałą czwórkę. Dlatego życzymy ci, żeby spokojnie przygotował się, jeszcze masz dokładnie 6 minut do startu. Bardzo proszę na rozgrzewkę. Proszę, jaki Łukasz ma piękną fryzurę, chyba był specjalnie u fryzjera, broda też cudowna. Słuchaj Łukaszu, ja najmniej mam okazję z tobą się spotykać przy okazji różnych biegów, chociaż nazwisko twoje nie jest mi obce. Powiedz mi, skąd u ciebie ta inicjatywa znalezienia się w tej szpicy, czyli w tej czwórce wspaniałych biegaczy?
No z tą szpicą to może bez przesady, ale to znaczy, jeżeli chodzi o moją osobę oczywiście, ja tutaj jestem, że tak powiem, najmniej doświadczonym biegaczem, jeżeli chodzi o takie długie dystanse. Najdłuższy dystans, jaki do tej chwili pokonałem, to maraton i dla mnie to będzie mega wyzwanie.
Rozumiem. Maraton to oczywiście wielkie wyzwanie. Dla mnie byłoby i tak w obecnym stanie moich nóg do biegania ponad moje siły, ale jeżeli już mówimy o dystansach, to czy ty myślałeś przed dzisiejszym maratonem, przypomnę, 24-godzinnym, zaczynamy dzisiaj o godzinie 16 tutaj na Pszczyńskim Rynku, a jutro o godzinie 16 będziemy. Czy myślałeś nad jakimiś wartościami kilometrów, które udałoby ci się pokonać w tym czasie?
Czy mam swój plan, ale nie zdradzę go teraz, bo może być różnie, wiadomo, nie? No jakieś minimum moje to jest na pewno około 100 kilometrów. A co z tego wyjdzie, to zobaczymy, no będziemy widzieć.
Rozumiem, 100 kilometrów. Moi drodzy, wy słuchajcie uważnie. Dodajemy już pierwsze 100 kilometrów i drugie 100 kilometrów. No to mamy już 200 kilometrów. Każdy kilometr to 11 zł i ile tam było groszy? 50 groszy. Dobrze, dziękuję ci bardzo serdecznie, życzę powodzenia. Piotrek Łapa. Leszek. Gdzie jest Leszek?
Chodź tu, Leszku. Leszek Pławecki. No i wiecie co, ja jeszcze poproszę, bo czasu już niewiele na wywiad, mentora waszego. Dariusz Skrobol. Darku, zapraszamy. Bo to jest najważniejsza osoba teraz tutaj, oprócz tego, że wiadomo, burmistrz miasta, bo on będzie strzelał, nie do nich. Będzie państwu strzelał na wywiad, abyście wiedzieli, dlaczego rozpoczynamy. Chłopaki, który pierwszy? Proszę bardzo.
Pierwszy.
Dobrze, ty będziesz biegł pierwszy, to ile pokonasz kilometrów?
Nie będę biegł pierwszy, czekaj, bo ja jakoś jestem przyzwyczajony do tego, że ten mikrofon trzymam. Nie będę deklarował absolutnie, ponieważ obserwujemy prognozę pogody i w nocy może padać, a jeżeli pada przy biegach długodystansowych niestety, ale największym problemem są stopy, czyli ja dziś mogę zadeklarować 100, a okaże się, że wilgoć spowoduje taką ruinę moich nóg, że przebiegnę 50. Zadeklaruję 50, a przebiegnę 120, dlatego ja nie deklaruję nic, ale mam tam w głowie coś i tyle z mojej strony.
Fantastycznie. No, najbardziej doświadczoną osobą w tym gronie w biegach to oczywiście Leszek Pławecki. Dla mnie o opokach w ogóle biegów i przełajowych, i górskich, i maratońskich tutaj w Pszczynie i w okolicy. Ja też nie chcę od ciebie deklaracji. Ja chcę zapytać tylko, czy jesteś przekonany, że biegi to zdrowie?
Jasne, bieg to zdrowie.
Bardzo się cieszę. No i osoba, która za dosłownie 2 minuty, ja kontroluję tym razem czas. Niezwykle jak mówię, to nie kontroluję czasu, ale dzisiaj musimy to kontrolować. Godzina 16:00, start naszego maratonu życia na rzecz naszego Maciusia. Panie burmistrzu, co im będziemy życzyć? Wiem, że pan też będzie uczestniczył w biegu.
Tak, przez pierwsze kilometry będę z naszymi biegaczami. Dziękuję panowie, że zaangażowaliście się dla naszego Maciusia. Pozdrawiamy gorąco panią Ewelinę, mamę Maćka. Mam nadzieję, że gdzieś tam nas słyszy i ogląda. Kochani, zbieramy nieprawdopodobną kwotę i dzięki temu, że dzisiaj tu wszyscy jesteśmy, mam nadzieję, że ten pierwszy milion, który już padł, zmieni się w te 9 milionów, które potrzebujemy. A tradycyjnie już, bo tutaj na Pszczyńskim Rynku to tradycja, bieg zaczynamy od strzału z pistoletu czarnoprochowego, historycznego, kurkowego Bractwa Strzelców.
Uwaga. Start! Poszli! Wyzerowane, moi drodzy, zegarki i w tej chwili rozpoczęliśmy maraton życia. Przypomnę, odcinek zbierała kilometry. Kilometry będziemy później zgodnie z deklaracją darczyńców zamieniali na złotówki. Złotów za pokonane kilometry będą wpłacać na rzecz.